Piątek, 11 kwietnia, Iwona Świtała, dzień dobry. Zaczynamy wiadomości raciborskie dzisiaj w programie. Nowoczesne stanowiska dydaktyczne w zespole szkół mechanicznych. Jak Racibórz poradziłby sobie z awarią prądu, a także o bieżących działaniach Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Pracownia mechaniczna w Zespole Szkół Mechanicznych w Raciborzu wzbogaciła się w tym tygodniu o dwa stanowiska dydaktyczne. Początek XXI wieku jest okresem, w którym w szkolnictwie technicznym występuje swoista wymiana pokoleniowa w formach, sposobach i charakterze kształcenia. Układy automatyki odtwarzające stanowiska znajdujące się obecnie w przemyśle pomogą i w dużym stopniu urozmaicą przekazywanie szkolnych treści programowych.
Te stanowiska są nowym elementem obszaru wiedzy technicznej. To jest tak zwana swoista rewolucja przemysłowa, czyli rewolucja cyfrowo-informatyczna. Stanowiska te są pozyskiwane czy to dzięki współpracy z zaprzyjaźnionymi szkołami, czy też dzięki wkładom finansowym szeregu podmiotów, instytucji, czyli i zaprzyjaźnionych z naszą szkołą zakładów pracy, podmiotów, Rady Rodziców, czy też środków finansowych szkoły. Całość ma służyć właściwemu, efektywnemu systemowi kształcenia naszej młodzieży na tych właśnie nowoczesnych kierunkach.
Dzięki nowym stanowiskom dydaktycznym możliwe jest przeprowadzanie ćwiczeń laboratoryjnych, które służą systematyzacji i utrwalaniu teoretycznej wiedzy uczniów.
Na tych urządzeniach ćwiczymy to, co przerabiamy na lekcjach, to znaczy ogólne zastosowanie bramek logicznych.
Jednym z przekazanych darów jest dydaktyczne stanowisko pneumatyczne.
Tak zwany robot kartezjański, czyli dydaktyczne stanowisko pneumatyczne, jest w stanie zasymulować ruchy wzdłuż trzech osi układów współrzędnych, obrót i chwyt. Urządzenie wyposażone w prowadniki wykonane ze stopów aluminium, wyspę zaworową, sterowniki programowalne, oczywiście zasilanie za pomocą sprężonego powietrza. Jest typowym przykładem, w którym łączymy wiedzę mechaniczną, mechatroniczną, czyli pneumatykę oraz wiedzę elektroniczno-informatyczną. Chodzi o programowanie sterowników logicznych.
Nowe sprzęty, jak mówi opiekun pracowni Sebastian Kretek, pomogą w realizacji planu przekształcania pracowni mechanicznej w mechatroniczną.
Jakie skutki może mieć awaria prądu i jak długo może trwać jej usuwanie? O tym mogliśmy się przekonać w tym tygodniu po wydarzeniach, jakie miały miejsce w Szczecinie. Choć sytuacja taka jest nie do przewidzenia, a w zasadzie właśnie dlatego postanowiliśmy sprawdzić, jak przynajmniej teoretycznie przygotowany jest na nią Racibórz.
Paraliż łączności i komunikacji, kłopoty z wodą, pozamykane urzędy i sklepy, a nawet szpitale. Takie efekty wywołała awaria sieci elektrycznej w Szczecinie. Jak w takiej sytuacji poradziłby sobie Racibórz? Po jednej z największych w historii naszego miasta katastrof, czyli powodzi z 1997 roku, sztab kryzysowy powinien być przygotowany do sprawnego działania.
Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego jako koordynator wszelkich działań służb na terenie powiatu jest zabezpieczone w alternatywne źródło zasilania. W związku z powyższym może stanowić ważny ośrodek decyzyjny i koordynacyjny na poziomie powiatu. Wiodącymi tutaj organami na terenie każdej gminy jest zawsze wójt, burmistrz, prezydent, to na nim spoczywa główny obowiązek reagowania w przypadku zagrożenia. I tak jak już mówiłem, są to szczegółowe procedury opracowane w tak zwanym planie reagowania kryzysowego. Będzie się to odbywać przy ścisłej współpracy z służbami technicznymi Vattenfalla.
Mimo braku prądu w mieście nie powinna nastąpić przerwa w dostarczaniu wody, zapewnił nas prezes Zakładu Wodociągów i Kanalizacji.
Oczywiście, że mieszkańcy będą mieli wodę, wszystkie zarówno i ujęcia, jak stacja uzdatniania wody są zabezpieczone w podwójne zasilanie energetyczne, a także agregaty prądotwórcze.
Problemów nie powinno być także w szpitalu, który równie dobrze jest zabezpieczony na wypadek awarii prądu.
Ja myślę, że szpital jest zabezpieczony w 100%, oczywiście wykluczając jakieś przypadki katastroficzne, dlatego że mamy dwa niezależne agregaty prądotwórcze zasilane spalinowe i w zasadzie jesteśmy samowystarczalni, jeżeli chodzi o energię. Mamy oprócz tego dwa zasilania normalne na złączach, z których korzystamy, natomiast na wypadek awarii włączamy agregaty prądotwórcze, które zapewniają nam w zasadzie nieograniczony dostęp do energii.
Co ze strażą pożarną? Mimo iż omawiany problem jest tylko sytuacją hipotetyczną, strażacy mają agregaty, ale w ilości tylko zabezpieczającej ich własne potrzeby.
No akurat tutaj się nie mogę pochwalić czymś takim, że jesteśmy w stanie w tym zakresie pomóc miastu, mieszkańcom, bo dlatego, że no, tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli chodzi o prowadzenie naszych działań, to jesteśmy na to przygotowani. Jeżeli chodzi na przykład o, tak tutaj pani wspomniała, o taką szeroką pomoc dla mieszkańców, w tym zakresie akurat, no to niestety, ale nie jesteśmy, nie potrafimy tego zrobić.
Bez względu na sprawność działania, nawet kilkugodzinna przerwa w dostawie prądu przyniosłaby olbrzymie straty zarówno w domowym budżecie, jak i większych przedsiębiorstw. Usuwanie skutków awarii w Szczecinie tak naprawdę ciągle trwa, mimo iż od czasu śnieżnej nawałnicy minęło 5 dni. Niestety dopiero takie wydarzenie jak awaria prądu w 140-tysięcznym mieście stało się zapalnikiem do działania. Dopiero teraz powstanie raport o bezpieczeństwie energetycznym państwa.
Pracowników Zakładu Wodociągów i Kanalizacji możemy w ostatnim czasie coraz częściej spotkać na ulicach Raciborza. Spełniają oni standardowe zadania wyznaczone przez plan gospodarki wodno-ściekowej w naszym mieście. Do głównych zadań zakładu należy dostarczanie wody i odbieranie ścieków, a także usuwanie awarii i wykonywanie przyłączy kanalizacyjnych.
W najbliższym czasie będziemy wykonywali roboty na ulicy Nowej i na ulicy Basztowej. Będzie to robione metodą bezwykopową.
Jedną z poważniejszych inwestycji jest budowa zbiornika wody w Strzybniku. Na terenie Zakładu Wodociągów i Kanalizacji trwają obecnie prace, które mają przystosować zakład do pobierania wody z tego ujęcia.
Inwestycję ze Strzybnikiem prowadzi Biuro Realizacji Projektu. Jest to inwestycja prowadzona z funduszy europejskich. Aktualnie prowadzone są prace, które nadzoruje Biuro Inżyniera. Wodociągi generalnie pomagają, czy zespół do spraw technicznych bierze czynny udział w budowie tego ujęcia. Równolegle trwa budowa kolektora przesyłowego z ujęcia Strzybnik do Raciborza do stacji uzdatniania wody na ulicy 1 Maja. W swoim zakresie wodociągi realizują modernizację tego kolektora przesyłowego, między innymi na terenie SUW 1 Maja.
Nadzorem nad wszystkimi etapami produkcji i dystrybucji wody oraz monitoringiem sytuacji wodno-kanalizacyjnej w Raciborzu zajmują się pracownicy Centralnej Dyspozytorni. Racibórz jako jedno z nielicznych miast na Śląsku może pochwalić się własnymi zasobami wodnymi, co sprawia, że nasza woda jest tańsza, zaś złoże znajdujące się na głębokości 50 metrów pod ziemią zapewnia jej dobrą jakość, ponieważ przykrywająca je powierzchnia gleby stanowi naturalną barierę przed zanieczyszczeniami.
Nasze laboratorium wewnętrzne wykonuje codzienną kontrolę bakteriologiczną i fizykochemiczną, a jeśli chodzi o monitoring kontrolno-przeglądowy wykonywany przez Powiatową Stację Sanitarno-Epidemiologiczną, jest to tak zwany monitoring kwartalny. Kwartalne sprawozdania, które otrzymujemy z sanepidu, wyraźnie wskazują, że otrzymujemy wodę o dobrych parametrach.
Od jakiegoś już czasu raciborzanie mogą korzystać z udostępnionej przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji strony internetowej.
Uruchomiona została strona internetowa Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Na stronie tej można podać elektronicznie stan licznika. Są generalnie zamieszczane informacje związane z życiem wodociągów. Są informacje związane z wprowadzeniem numeru alarmowego, który od niedawna mamy, posiadamy numer 994. Również zamieszczane są informacje związane z możliwością podłączenia się już do sieci kanalizacyjnej o zakończonych robotach na poszczególnych ulicach.
Niestety, jak dowiedzieliśmy się, już w okresie letnim czeka nas podwyżka taryf za wodę i odprowadzanie ścieków.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Chciałabym jeszcze poinformować Państwa, że ze względu na konserwację urządzeń nadawczych nie będziemy emitować powtórki naszego dzisiejszego programu w najbliższy poniedziałek, 14 kwietnia o godzinie 9, za co serdecznie przepraszamy.